Witam na kanale zalecane.pl w tym filmie sprawdzimy, czy BlueDia 90 jest warta swojej ceny. Zacznijmy od pudełka. Mamy na nim kilka renderów myszki oraz opis techniczny. Myszka posiada sensor optyczny Awago 3050. Pod dwoma przyciskami głównymi mamy przełączniki działające na podczerwień marki LK, o czym producent kilka razy chwali się na pudełku. Chwali się również użyciem metalowych ślizgaczy. W opakowaniu znajdziemy naszą myszkę oraz dwie naklejki z logiem Bloody. Zanim przejdziemy do tego jak myszka sprawdza się w praktyce, jeszcze chwilkę porozmawiajmy o aspektach technicznych. Myszka wyposażona jest w 8 przycisków. Dwa główne, dwa z lewej strony, jeden pod scrollem oraz trzy za scrollem. W oprogramowaniu możemy zmieniać mapowanie przycisków, dzięki czemu przyciski za skróle mogą służyć na przykład przewijaniu swojej listy w odtwarzaczu muzycznym. Wymiary myszki to 126 mm na 68 mm na 44 mm. Waga myszki to 144 g, a środek ciężkości jest minimalnie przesunięty na tył. Kabel jest spleciony i ma długość 1,8 m. Możemy dowolnie zmieniać DPI między 100 a 4000. Przeskok jest to 100 dpi. Jeżeli chodzi o pooling rate, mamy do wyboru najpopularniejszy wachlarz, czyli 125, 250, 500 oraz 1000 Hz. Jeżeli chodzi o wykonanie myszki, to jest ona w całości wykonana z gumowanego plastiku, który jest bardzo przyjemny do dotyku. Scroll posiada podświetlenie, które zmienia się w zależności od trybu pracy. Natomiast podświetlenie loga jest RGB i możemy dowolnie ustawiać sobie kolor, który nam się podoba. W oprogramowaniu mamy do wyboru 4 rdzenia, czyli inaczej mówiąc cztery tryby oprogramowania. Opiszę Wam najważniejszą kwestię, czyli zakładka Sensitivity. W niej możemy ustawić parametr DPI, Pulling Rate oraz zmienić parametr LOD, ale manipulacja tym ostatnim wiąże się z zmniejszeniem Max Speeda. Tak jak wcześniej mówiłem, mamy również funkcję modyfikowania podświetlenia loga Bloody. Możemy wybrać dowolny kolor z palety i ustawić jego tryb pracy. Mamy do wyboru m.in. tryb pulsujący i stały. W kolejnych rdzeniach dochodzą nam dodatkowe funkcje typu. Dodatkowe tryby strzelania, czyli double click i triple click. Makra oraz sama funkcja tworzenia makr, która jest bardzo zaawansowana. Jeżeli chcecie więcej szczegółów o oprogramowaniu, zapraszam do linku z opisu. Przejdźmy do meritum, czyli testów praktycznych. Z racji, że to myszka skierowana dla graczy FPS, przetestujemy ją w najpopularniejszej grze z tego gatunku, czyli CSGO. Moje ustawienia wyglądają tak: w Windowsie szybkość wskaźnika 6 na 11, akceleracja wyłączona, poziom LOD ustawiony na 14, czyli wychodzi to mniej więcej 2,5 płyty CD. DPI mam ustawione na 800, sensitivity w grze mam ustawione na 1,1, RAW input mam ustawione na 1, czyli włączone. Pooling Rate mam ustawiony na 500. Przetestowałem różne tryby DPI, jak i Pooling I Według mnie najlepszy feeling jest przy 800 DPI oraz 500 Hz. Myszka z racji zerowej akceleracji pozytywnej i wysokich prędkości maksymalnych bardzo dobrze nadaje się do gier przy niskich DPI. Nie jest problemem zrobienia tzw. flickshota, czego nie można powiedzieć o konkurencji. Mam tu na myśli myszki Bloody z serii V. Sensor zapewnia sporo lepsze parametry niż sensor PixArt z myszek tamtej serii. Przyciski główne mają bardzo przyjemny, ale jednocześnie głośny klik. Opóźnienie kliku wynosi 0ms i ten parametr wygląda bardzo korzystnie, jeżeli porównamy go do myszek sporo droższych typu Zowie FK1, gdzie opóźnienie wynosi aż 18ms. Jeżeli znacie się dobrze na myszkach, powinno Was zainteresować, że jittering jest na każdym DPI, lecz do 1000DPI jest on bardzo malutki. Nie doświadczyłem predykcji. Max speed przy moich ustawieniach i podkładce wynosi 3,4 metra na sekundę. Akceleracja pozytywna w ogóle nie występuje. Przejdźmy do podsumowania. Zacznijmy od plusów. Myszka posiada przełączniki szybsze od np. przykład SteelSeries Rival czy Zowie FK1. Sesor jest bardzo dobry nawet dla graczy low-sense. Myszka wykonana jest z dobrej jakości materiałów oraz posiada podświetlenie RGB. Z minusów należy zauważyć mało zadowalające spasowanie elementów, coś ostrą krawędź między scrollem a przyciskami za nim, oraz mało zadowalającą teksturę boków myszki. Wiecie już teraz, jakie są plusy i minusy. A teraz najważniejsza kwestia, czyli cena. Ta wynosi tylko około 80 zł. Według mnie za tą cenę nie znajdziecie żadnej lepszej myszki. Myszka otrzymuje do mnie zasłużoną rekomendację. Spodobał się filmik? Masz jakieś uwagi? Zapraszam do komentowania tego materiału. Pozdrawiam i do następnego. Dasz chłop. tak by tak nie